Cześć wszystkim, to znowu ja i znowu witam się z tego samego miejsca, co ostatnio. Jak widzicie, włosy już mi bardzo zjaśniały. Ja na początku w ogóle bałam się, że te włosy będę miała za ciemne po tej farbie, a teraz mam takie bardzo refleksy blond, te włosy są takie karmelowe, no są bardzo, bardzo jasne. No i to się teraz idziemy, o tu jakaś flaga, e, idziemy właśnie na wypożyczyć rower. Ogólnie udało nam się wypożyczyć finalnie te rowery, także idziemy wypożyczyć rower i jedziemy na dwie plaże, które są oddalone od nas nieco dalej, że pieszo by to zajęło około godzinę, a rowerem będzie to chwila. Także ruszamy. Bo musimy kupić kieliszek. Ogólnie uznaliśmy z Kubą, że zbieramy kieliszki w każdych miejscach, gdzie będziemy. Mamy już kieliszek z Zakopanego, także szaleństwo, bo stwierdziliśmy to z trzy miesiące temu, że będziemy zbierać kieliszki. I...
Mamy jeszcze z Ikei w Poznaniu.
O! <laughs> No i ten, i będziemy zbierać kieliszki, także koniecznie musimy tu kupić kieliszek. Sorki, że tak człapię, usłyszałam na poprzednim filmiku, że tak strasznie człapię, więc sorki. E, jeśli chodzi o ten stanik, bo często pytacie mnie właśnie, co mam ubrane na sobie, więc ten niebieski, co miałam poprzednio na Instagramie, tutaj macie mój Instagram, możecie wbijać i oglądać zdjęcia z wakacji, to naprawdę wyszły całkiem fajne fotki. Więc ten niebieski jest z New Yorkera, kupiłam go na promocji, łącznie wszystko wyszło jakieś siedemdziesiąt złotych. Eee, a ten drugi kupiłam w Calzedonii i to też wam mówiłam w poprzednim filmiku, ten on łącznie kosztował sześćdziesiąt złotych, no i ogólnie w tej Calzedonii były mega promocje i czuć, że on jest taki dobry jakościowo, a w ogóle ten stanik kupiłam w zeszłym roku za jakieś chyba dwanaście złotych czy coś takiego, ale niestety majtki mi do niego nie pasowały. Ale teraz jak ubrałam go jako strój, to założyłam po prostu do niego te niebieskie majtki i powiem wam, że to całkiem fajnie wygląda. Taki fajny komplet tworzy i pozytywnie. Ryszne, bo tu jest dużo z górki, dużo pod górkę, nie chcę nam się męczyć. <laughs> Dojechaliśmy rowerkami, proszę bardzo, co prawda elektrycznymi, ale no jest dużo łatwiej, bo tu jest dużo górek i zobaczcie, jaki jest piękny, yy, piękny widok na tą Kasjuni Beach, powiada, ale tak jest napisane, więc mówię tak, jak jest napisane. E, bo jest naprawdę piękny widok na tą plażę, ten taki mały półwysep, gdzie są wszystkie te palmy, leżaki i widać, że naprawdę jest mało osób. Jakbyście weszli na plażę w Władysławowie, to widać takie małe mrówki i to są ludzie, a tutaj naprawdę widać, że ludzi za dużo nie ma. Pływają tam jacyś, ale wygląda to pięknie i co mnie zastanawia, to takie jakby pasy na wodzie. Widać to w telefonie?
Tak.
No, co to jest? Od czego to jest tak naprawdę te pasy na wodzie? Rozumiem, tu jest na przykład płyt, tu jest bardziej płytko, tam jest głębiej, ale takie na tym całym, no pięknie to wygląda. Ogólnie nastawiałam się, że dzisiaj nie będzie zbyt fajna pogoda, ale zobaczcie, że jest bardzo słonecznie. No, średnio.
Dojechaliśmy na plażę, która się nazywa Beach Bene. A, coś takiego. <laughs> Pokażę wam, co tutaj jest ciekawego. Tutaj mamy jakiś plac zabaw. Tutaj nawet są pamiątki, ale widzę, że nieczynne. O, tam jest beach bar, jakieś drinki sprzedają, ale chyba też jest nieczynny. Nie wiem dlaczego. I tu jest plaża, ogólnie wygląda bardzo ładnie. Zdziwiło mnie to, że są rowerki. Zastanawiałam się, czy można wynająć, ale widzę, że jest tylko jeden, więc chyba średnio można go wynająć. Ale ogólnie wygląda bardzo ładnie. Finalnie dojechaliśmy na plażę tą Kasjuni. Zobaczcie, jak jest mało ludzi. Ostatnio jak tu byliśmy, to były wszystkie praktycznie te leżaki zajęte, łóżka pozajmowane. A teraz naprawdę garstka osób. Wynajęliśmy sobie finalnie leżaki. Jeden leżak kosztuje sto pięćdziesiąt kun, drugi również sto pięćdziesiąt. Wyszliśmy z wody i niedługo będziemy się zbierać, przez to, że naładowałam powerbanka, a coś nie działa i mamy obydwoje po dwadzieścia procent, także jest to nieco niebezpieczne, więc musimy niedługo wracać. I teraz idziemy się obmyć i no. Niestety tutaj płukanie się po wyjściu z morza jest niestety konieczne, bo naprawdę zostaje potem taki słony osad, że cała skóra jest taka skurczona i słona. Pięknie.
Byliśmy właśnie z tej Kasjuni Beach, odłożyliśmy rowery i przyszliśmy na skały. Chcieliśmy poskakać, ale tutaj praktycznie zawsze nie ma spokojnego morza, tylko tak wieje, że no jest trochę strach, żeby skakać. Ja się trochę tego obawiam. Zobaczymy, jak już podejdziemy bliżej, jak to będzie wyglądać. Uff. Wróciliśmy właśnie z powrotem do pokoju i zaraz idziemy znowu na te skałki, dlatego że przed chwilą, jak wam nagrywałam, to jednak zrezygnowaliśmy z tych skałek, stwierdziliśmy, że pójdziemy teraz do sklepu, zjemy coś, kupimy i w ogóle. A na tych skałek zrezygnowaliśmy przez to, że było naprawdę bardzo dużo ludzi. To na tych skałkach tam maks jest zawsze cztery osoby, tam teraz było z dwudziestu, dwadzieścia osób. Więc stwierdziliśmy, że przyjdziemy za chwilę i tak właśnie po tej plaży chcieliśmy na chwilę wejść do apartamentu, umyć się i tak odświeżyć. Ehm, no i teraz idziemy z powrotem na skałki, także korzystamy full jeszcze z tej dzisiejszej pogody, bo niestety już o godzinie jutro o dwunastej mamy wymeldowanie i tak jakoś około godziny czternastej trzydzieści, piętnastej będziemy chcieli już wyruszyć na lotnisko, bo około siedemnastej jest odlot. Teraz jest moment narzekania. Zobaczcie, co sobie zrobiłam najlepszego. I to wiecie dlaczego? Bo po prostu chciałam opuścić leżak bez wstawania po prostu. I przytrzasnęłam sobie te drewienka tak do skóry, że mi wyszedł taki gigantyczny siniak i nawet pojawiła się krewka. Ale ogólnie ja zauważyłam, że ja mam coś takiego na wakacjach, że ja zawsze wszędzie się poodzieram. Tutaj mam poodzierane stopy. No ogólnie jak byłam na Fuerteventura, to zgubiłam zęba. <laughs> Jak byłam w Lloret, to miałam przez dwa dni gorączkę. Także nigdy nie obędzie się bez jakichś szkód na moim ciele.
Mamacita. Mamacita.